Czy to, co nazywamy rzeczywistością, jest zaledwie małym fragmentem czegoś o wiele większego? Czy gdzieś tam, poza granicami naszego wszechświata, istnieją inne, równoległe rzeczywistości, w których dokonujemy innych wyborów, żyjemy w innych okolicznościach, a może nawet jesteśmy innymi osobami? Przez wieki koncepcja istnienia wielu światów była domeną filozofów i mitologii, ale dzisiaj to jedna z najpoważniejszych teorii w fizyce i kosmologii. Nauka dzieli koncepcję multiversum na cztery podstawowe poziomy, z których każdy jest bardziej abstrakcyjny niż poprzedni. Pierwszy poziom, nazwany wszechświatem z bańkami, jest najprostszy do zrozumienia. Opiera się na teorii inflacji kosmicznej, która zakłada, że zaraz po wielkim wybuchu nasz wszechświat rozszerzał się w niewyobrażalnym tempie. Ale co jeśli ta inflacja wcale się nie skończyła? Co jeśli wciąż tworzy nowe, oddzielne bańki, czyli nowe wszechświaty? Jeśli ten proces jest wieczny, to powstaje nieskończona liczba wszechświatów. A w nieskończoności wszystko, co jest możliwe, musi się w końcu wydarzyć. Oznacza to, że gdzieś tam, w tej kosmicznej plątaninie baniek, istnieje idealna kopia Ziemi. Idealna kopia ciebie. Wystarczy, że zbieg okoliczności sprawi, że atomy ułożą się w tej samej kolejności. To brzmi jak science fiction, ale to prosty matematyczny wniosek. Drugi poziom to tak zwane wszechświaty równoległe. Teoria ta zakłada, że nasze wszechświaty sąsiadują ze sobą i że mogą się zderzać, pozostawiając ślady. Niektórzy naukowcy sugerują, że w mapie kosmicznego mikrofalowego tła pozostałości po wielkim wybuchu istnieje tak zwane zimne miejsce. Jest to gigantyczny obszar kosmosu, który jest znacznie chłodniejszy niż jego otoczenie. Jedna z teorii głosi, że jest to ślad po zderzeniu naszego wszechświata z innym. Trzeci i być może najbardziej kontrowersyjny poziom to kwantowy wieloświat. Odkrycia w fizyce kwantowej pokazały, że na poziomie cząsteczek rzeczy nie są pewne, są tylko prawdopodobne. Weźmy słynny eksperyment z dwiema szczelinami. Kiedy naukowcy przepuszczają elektron przez dwie szczeliny, zachowuje się on tak, jakby był falą, przechodząc przez obie szczeliny naraz. Ale kiedy próbują go zaobserwować, wybiera tylko jedną ścieżkę. To tak, jakby istniał w stanie superpozycji wszystkich możliwości naraz, dopóki nie zostanie zmierzony. Interpretacja wielu światów Hugh Everetta mówi, że wszystkie te możliwości są tak samo prawdziwe. Za każdym razem, gdy zachodzi kwantowe zdarzenie, wszechświat rozszczepia się, tworząc nowe rzeczywistości.
Oznacza to, że za każdym razem, gdy rzucasz monetą, w jednym wszechświecie wypada orzeł, a w drugim reszka. A każda twoja decyzja, od tej małej, jak wybór herbaty, do tej dużej, jak wybór ścieżki życiowej, tworzy nową, rozgałęziającą się rzeczywistość. Według tej teorii nie ma więc czegoś takiego jak jeden wszechświat. Istnieje ich nieskończenie wiele, a każdy z nich jest równie prawdziwy. Czwarty poziom to wszechświat matematyczny. To najbardziej abstrakcyjna teoria. Tegmark twierdzi, że każda możliwa struktura matematyczna jest oddzielnym wszechświatem. Brzmi jak coś, co mógłby wymyślić obcy, ale D L A naukowca to hipoteza, która mogłaby rozwiązać zagadkę, dlaczego nasz wszechświat jest tak idealnie dostrojony do życia. Teoria multiversum może też wyjaśniać zagadkę precyzyjnego dostrojenia naszego wszechświata. Wiele fundamentalnych stałych fizyki, takich jak siła grawitacji czy prędkość światła, jest idealnie dostosowanych do istnienia życia. Gdyby te wartości zmieniły się nawet o ułamek procenta, nasz wszechświat nie mógłby istnieć. Multiversum daje na to prostą odpowiedź. Nie ma w tym nic wyjątkowego. Wśród bilionów wszechświatów, w których nie ma życia, nasz jest po prostu jednym z tych szczęśliwych, w których wszystko się zgadza. Oczywiście to wszystko to wciąż teorie, które brakuje im kluczowej rzeczy dowodów. Nie możemy po prostu wyjść poza nasz wszechświat i zobaczyć, czy jest ich więcej. Ale naukowcy wciąż szukają śladów. Niektórzy z nich, w oparciu o teorię strun, sugerują, że nasz wszechświat jest jedynie jedną z wielu membran unoszących się w wielowymiarowej przestrzeni, a każdy dotyk tych membran tworzy nowy wszechświat. Czy teoria multiversum jest prawdą? Tego jeszcze nie wiemy. Ale fakt, że naukowcy w ogóle traktują ją poważnie, mówi wiele o tym, jak mało wciąż wiemy o rzeczywistości. To przypomina nam, że to, co uważamy za nasz świat, może być zaledwie maleńką częścią czegoś o wiele większego i bardziej skomplikowanego. I chociaż to brzmi jak szaleństwo, to poszerza nasze horyzonty i otwiera umysł na zupełnie nowe możliwości.